Kiedy ocieplamy nasz dom, powinniśmy mieć na uwadze, że ocieplamy ten dom dla siebie i dla całej naszej rodziny, która będzie mieszkała w tym domu w przyszłości. Kalkulator, który jest dostępny na stronie w w w kropka ursa kropka p l, pomaga nam dobrać odpowiednią grubość i odpowiednią lambdę, tak aby docieplić budynek zgodnie z przepisami prawa. Najczęstszymi błędami, które popełniają Polacy, jest pomijanie niektórych elementów, które są związane z dociepleniem budynku. Takim elementem jest na przykład folia paroizolacyjna, która jest stosunkowo niskim kosztem w stosunku do docieplenia całego budynku, natomiast brak zastosowania tej folii, którą producenci wełny szklanej URSA przewidują, skutkuje tym, że wełna na przykład zamaka i przez to traci jakby swoją izolacyjność cieplną. Dalszymi błędami, które bardzo często występują podczas dociepleń budynków, jest brak ciągłości zastosowania wełny mineralnej URSA, upychanie tej wełny na siłę, brak e, szczeliny wentylacyjnej, zastosowanie jakby zbyt małej grubości i zbyt słabej lambdy, taką jaką zalecają czy przewidują producenci wełny szklanej URSA. Upychanie tej wełny w postaci jakichś ścinków, zrzynków, gdzie nam po prostu zostało i szkoda nam to wyrzucić. Przez to tracimy bezpowrotnie energię cieplną i energię elektryczną, którą używamy do ocieplania budynku. Istnieje duże wtedy prawdopodobieństwo powstawania jakiejś korozji, rozwoju mikroorganizmu, co wpływa na dyskomfort w pomieszczeniach i budynku.